Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. W tym odcinku zrobimy sobie muzyczkę do naszego posągu, nie posągu, tylko posągu, który jest no do naszej gitary po prostu. I ja mam już opracowany cały projekt, ale najpierw powiem, co będziemy potrzebować. Będziemy potrzebować repeaterów, o których w mojej serii jeszcze nie było zbyt wiele. Będziemy potrzebować notebloków, o których też dużo nie było. I będziemy potrzebować redstone'a do układania tego wszystkiego. A więc dobrze, zacznijmy od repeaterów, czyli taka jakby troszeczkę nowość. O, chwila, będę potrzebować patyków do zrobienia redstone torch. Chwila. Jeszcze troszeczkę tych patyków sobie zrobię. Znaczy redstone torchów. Nawet nie chce mi się wam tego przewijać. Dobra, potrzebujemy do tego dużo stone'a, clear stone'a konkretnie. Byłem u siebie w kopalni, tam w jaskini jakiejś. Tam pozdobywałem troszeczkę materiałów, w szczególności redstone'a i węgiel. Dobra, no to kładziemy clear stone. Po lewej i po prawej dajemy redstone torch i na środku redstone. No taki właśnie schemat. I wychodzi nam redstone repeater. Będę potrzebować ich troszeczkę więcej, dlatego zrobię cięcie i zrobię ich sobie tyle, ile potrzebuję. To na razie. No dobrze. Teraz zrobimy sobie notebloki. Kiedyś pokazywałem je, jak się robi. Ale najpierw muszę sobie zrobić deski. No dobra, to zrobię jeszcze jedno cięcie. No dobra, jestem już. W ten oto sposób robimy sobie notebloki. Kurczę, będę potrzebować ich 93, a nie 44. Łaj. A tu mamy mały problem techniczny.
Uuu, no dobra, idę porąbać drewno jeszcze. No to na razie, ludzie, zaraz do was wrócę. Pa. Dobra, ludzie, mamy problem. Właśnie wypróbowałem pewną rzecz, którą mi powiedzieli ludzie. Żebym spróbował sobie dać łóżko troszeczkę od ścian. I powiem tyle. Gówno, obudził mnie szkielet, którego musimy dachać. No patrzcie, tutaj łóżko. Wszystko ładnie pozamykane i dalej gówno. Może oświetlę sufit. To wydaje mi się jedynym logicznym rozwiązaniem. Jeszcze tu. Tu. Aj. Jeden klocek jeszcze. Tak, tak blisko, tak daleko. Jeszcze jeden klocek, tu jeszcze jeden klocek. Boże święty. Boże, myślałem, że mi się w domu spawnął. Jezu, co mi creeper. Nie creeper, tylko szkielet kampi pod bazą. Dobra. To ty pochodnia. Lecisz tu. Ty tu. A ty tu. I ma być wszystko great, bo będę wściekły. Tak, jestem geniuszem, rąbię łopatą drewno. No i tak w ogóle w 1.6, 1.5 zostały też dodane nowe roślinki. Nie roślinki, tylko nowe te seedling, czyli tam, jak to się nazywa, małe te drzewka, Boże. Coś mi słowa wylatują dzisiaj i mi jakaś mucha lata i strasznie mnie wkurza. Chwila, robię może. Robię pierwszej mucha. Dobra. Zarąbałem ją. Okej, okej. Ktoś twierdzi, że to przez drzwi muszą być w drugą stronę zrobione. Zaraz to sprawdzimy. Dobra. A jeszcze sobie postawię na środek najlepiej.
No, więc mnie nie obudziło. O kurde. A może to dlatego mnie nie budziły. Całkiem możliwe. Dobra, na razie tutaj ustawię to łóżko. Pozdobywałem trochę drewno. Chciałem sobie pójść, bo minęła cała noc. Kolejna, aż zdobyłem to drewno. Znaczy poszedłem do łóżka, przespałem się i znowu wstał i znowu przyszła noc. I tak właśnie wtedy poszedłem spać. I wziąłem sobie z magazynku resztę redstone'a. Nie note bloki. Jeszcze troszeczkę drewna. Dobra, zrobię sobie, ustawię. Pokażę wam, jak robię notebloki i was mam na razie. Dobra. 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 Jedziemy z tymi notblokami. Dobra, tyle powinno starczyć. Z całą pewnością. W przeciwieństwie do drewna będę go jeszcze troszeczkę potrzebować. Ale dobra, na miejsce teraz dojdę, albo nie, jeszcze wam opowiem o tych notblokach. Notbloki są zrobione tak, że jeśli położymy na nich odpowiedni klocek, one będą wydawać odpowiedni dźwięk. Na większości klocków będą one wydawać dźwięk pianina, ale jeśli umieścimy pod nimi na przykład deski, to będą wydawać dźwięk gitary basowej, bardzo basowej, o który nam właśnie chodzi. Jest też chyba gravel. Chwila, nie, to było szkło, piasek. Tak, szkło, piasek i jakiś jeszcze materiał. Nie jestem pewien jaki. To wezmę troszeczkę sandu, znaczy piasku i szkło. I wam pokażę. Był na pewno jeszcze jakiś dźwięk. Chyba ze stone'a. Sprawdzę, wydaje mi się, że tak. O właśnie. Taki sobie dziwaczny dźwięk, jakby stopy od perkusji. Tutaj jak umieścimy szkło, to taki dźwięk, który został nazwany klik. Klik, klik, klik. Tutaj jeszcze inny dźwięk.
Też jeszcze i dziwaczniejszy. Ja tam osobiście czekam, aż Notch kiedyś to ulepszy i doda na przykład moje główne oczekiwania to jest saksofon i gitara elektryczna. To są moje główne oczekiwania co do tych notebloków. Dobra, przejdziemy na miejsce i opowiem wam o repeaterach. To na razie. Dobra ludzie, jesteśmy na miejscu i chciałbym was przeprosić, bo okazało się, że troszeczkę dźwięk schrzaniłem i przez cały odcinek słyszeliście za głośno dźwięki z Minecrafta. I chciałbym też dodać, że notebloki, no, że wysokość dźwięku możemy regulować, klikając prawy przycisk myszy. I w ten sposób wybierając odpowiedni dźwięk.